Okej.
Dzień dobry. Dzisiaj na zajęciach z plastyką będziemy się bawić wełną. Wełna, która jest w sklepie jako wełna do filcowania. Będziemy robić obrazek malowany wełną. Wełnę będziemy filcować na mokro. Tu jest taki przykładowy obrazek. Wełna robiona jest na mokro i tło, wszystko, nic tu nie jest zszywane, tylko za pomocą takiej wełenki, kosmków wełenki wykonany jest obrazeczek. To jest przykładowy obrazeczek, gdzie jest on dosyć mocny i można się fajnie pobawić, a zarazem zrobić sobie czy na poduszeczkę, czy na ścianę, czy nawet jako serwetkę taki obrazek. Tu już ja przygotowałam, co potrzebne. No dobrze, żeby było jakiś ręcznik, folia bąbelkowa, to jest taka folia do opakowań bąbelkowa. Ja tu położyłam sobie kształt tej pracy, więc za formę mi jest za formę kartonik. Potem jakiś szkic dobrze wykonać, żeby tak pamiętać mniej więcej, co się ma robić. Tu już przygotowałam sobie, zaraz powiem o tle, bo najpierw sobie robię tło, żeby dopiero ten obrazek układamy. Jeszcze potrzebne są zwykłe mydełko. Może to być mydełko takie szare, mydełko może być i w płynie, w płynie też używają niektórzy. Ja mam kawałki niepotrzebnego szarego mydełka. Ciepła woda. Ciepła woda, tu jest akurat z mydełkiem się moczy, bo to trzeba bardzo dużo namydlać i tą wodą później nakrapiamy, to powiem. No i ciepłą wodę mam tu specjalną butelkę z otworkami, gdzie będziemy tą wodę tu ładnie, równo nakrapiać. Tu jest moja paleta. Zamiast farb jest paleta, jakich kolorów będę używała dzisiaj. Wełna sprzedawana jest w takim motku, więc co ja robię? Biorę kosmyk, to są takie kosmki, które się fajnie rozdzielają. Do tła użyłam właśnie tego koloru, bo mam najwięcej. Więc taki kosmyk biorę w ręce i po prostu na drobniejsze, cienkie kosmki układam. Żeby to ładnie się sfilcowało, więc najpierw robię po poziomie, czyli w ten sposób układałam. Tu już zaczęłam układać i tak dokończę ten poziom. Żeby dobrze jeszcze się filcowała wełna, nie tylko w jedną stronę układamy te kosmki, ale i w pionowej, po prostu na krzyżek. Bierzemy taką krateczkę, robimy teraz i robimy w pionie, układamy kosmki. Ja tych warstw nakładam y, dwie i potem po takim jeszcze raz w poziomie robię i dopiero układamy obraz.
Łodyżka może być z zielenią, to pocieniujemy. Można skręcić ją troszkę. Będzie druga łodyżka taka cieniowana. To wszystko się zaraz pokropi wodą. Tu damy jeszcze motylka. Motylek to jak kształt zrobimy motylka. Kształt zrobimy z takiego małego kosmka. Niech to będzie taki motyl. O, frunął sobie, będzie pięknie. Dzieci to mogą robić dosyć takie płaskie rzeczy, nawet na przykład wielką biedronę, jakiś, jakąś, jaką, jakieś zwierzątko. Tu jeszcze jakiś pąk fioletowy mogę zostawić na kosaćcu, bo coś tam tutaj brakuje, więc może być tu jakiś pąk z kwiata, bo on przecież motylek to lubi w kwiatuszkach przebywać.
To wszystko, jak już przygotowaliśmy cały ten nasz zamierzony rysunek, według rysunku albo jak się ułoży jakiś pomysł bez rysunku, też można jakiś pomysł sobie układać. Zakropimy, tu jest ciepła woda, ciepła woda rozrobiona właśnie z tym szarym mydłem. No tu jest mydełko, o, pokazuję, jest mydełko. Nakrapiamy, nie boimy się, nakrapiamy tą pracę wodą. Musimy solidnie wodą nakropić, żeby nam się ono dobrze zmoczyło, równo. Przede wszystkim równo, żeby się zmoczyło. Jeszcze sobie po, po, pomydlę mydłem. Jeszcze o z tego mydła mi spłynie. Rozmoczymy tak trochę. Spróbuję dotknąć, czy jeszcze nie. Jak się troszkę unosi, to znaczy, że jeszcze trzeba wodą. Musimy jeszcze trochę brzegi wodą potraktować tej pracy. To wygląda właśnie tak, że nam się zamoczyło już to prawie wszystko. Zaraz założę rękawiczki i to wygładzę. To jest czas na poprawę detali. Tu nawet dwie, dwa kółeczka mogę zrobić. Przykrywamy bąbelkami. Dlatego tej folii to trochę więcej. Przykrywamy. I co robimy? Powoli masujemy. Ja do masowania mam takie do masażu, właściwie to jest takie są akcesoria łazienkowe. Tu jest potrzebny i ręcznik, i do masażu, więc delikatnie to wmasowuję. Ruchem kolistym można sobie tak wmasowywać. Ja jeszcze tutaj poleję trochę wodą, żeby to było, było z poślizgiem, o tak. Na razie delikatnie masujemy, nie za mocno. Dopiero później będziemy, możemy nawet tak postukać troszeczkę, powduszać. Takie mizianie to z piętnaście minut. Jeszcze później będzie wałkowanie.
Teraz jeszcze trzeba powałkować. To jeszcze nie jest koniec filcowania. Dlatego potrzebny jest ręczniczek. Nakładam tu ręczniczek, bo to strasznie spływa, spływa yy, yy, ta pianka, ta woda. Zawijam w wałek taki do treningu. To wszystko biorę, zawijam i będę robić wałkowanie. Jeszcze wałkowana musi być ta praca. To już jest niepotrzebne. I będziemy sobie wałkować. Wałkujemy tak jak ciasto wałkujemy, albo nie wiem co, maglowanie. Dawniej było takie. Więc musimy to przewałkować, tą pracę solidnie. Ona już powinna się filcować, zaraz zajrzymy do niej. Wyjdzie z niej trochę ta pianka. Jeszcze położę, teraz ręcznik położę w ogóle na tej pracy. Ona już jest tkaniną prawie. Proszę. Tu już jest tkanina, z tym, że jeszcze wyrównać można brzeg. Pykają te kółeczka, więc dzieci to też to lubią. Niektóre dzieci to specjalnie biorą tą folię, żeby postrzelać. Wypłuczemy tą tkaninkę. Zwiniemy w suchy ręcznik. Znowu będziemy wałkować i będzie do suszenia. Chyba nam się sfilcowała. Możemy jeszcze sprawdzić, jak to nam się... No, sfilcowało nam się. Motyl ma trochę grube nogi, ale to nic. I grube wąsy. Ale to pewnie dlatego, że u fryzjera nie był. Wąsy urosły. Więc jeszcze popilcujemy. Wypłuczę to w wodzie, w letniej wodzie i zawiniemy to w ręcznik i do... O, nasza praca, proszę. Jest już tkaniną. Idę płukać. Proszę zobaczyć. To jest wypłukana, o zgrozo, taka pomięta, ale to na, ładnie rozłożymy na y, ręczniku. Można jeszcze trochę naci- ponaciągać, wyrównać brzegi naszej pracy. To już będzie tkaninka dosyć trwała. Jak tak popracowaliśmy, to zależy od długości pracy przy masowaniu i, po, i przy rolowaniu. Więc zakładam teraz ręcznik, może jeszcze inaczej. Ten ręcznik jest suchy, to przełożę go na zielony ręcznik Tak. Przykrywam połówką i jeszcze raz go troszeczkę pozwijamy, posuszymy. Będziemy go suszyć fajnie. Jeszcze pozwijam, pozwijam. Się troszkę wysuszy i w stanie rozłożonym, w stanie rozłożonym będziemy to suszyć. Tu można te brzegi, to można jeszcze naciągnąć albo obciąć, żeby były równe, poobcinać. Motylek troszkę, te kółka nam się przesunęły, ale kolorowe są motylki, mogą być listki. I taka praca jest do wyschnięcia. Równiutko, żeby tu się nie postrzępiły, to, to można nożyczkami sobie tą pracę wyrównać i praca gotowa. Proszę. Takie to jest malowanie. Trochę pracy trzeba. Takich ćwiczeń. Wałkowanie, masowanie. Trochę za krótko ja wałkowa, ja masowałam, ale to masuje się podobno piętnaście, jeszcze raz piętnaście minut, to z pół godziny taki masaż to co najmniej. Także dziękuję ślicznie i do innej techniki zapraszam. Także miłej zabawy. Do widzenia.